W pierwszej kolejności gratulacje dla moich zawodników za zwycięstwo. Osobiście uważam, że wygraliśmy zasłużenie. Rozegraliśmy dobre i momentami bardzo dobre spotkanie. Paradoks piłki nożnej jest taki nieraz, że grając dobrze albo bardzo dobrze, tak jak dzisiaj, nie, nie zawsze się zdobywa komplet punktów. Druga połowa, no wiadomo, wszyscy będą mówić, że super druga połowa. Ja uważam, żeśmy od początku bardzo dobrze grali. Patrzymy przez pryzmat tego, że przegrywaliśmy zero jeden do przerwy i strzeliliśmy dwie bramki w drugiej połowie. Uważam, że, że graliśmy całe spotkanie dobrze i w większości bardzo dobrze. Także nie można powiedzieć, że ukradliśmy te trzy punkty.
Dziękujemy. Zapraszamy do zadawania pytań.
Panie trenerze, y, pamięta pan w swojej dosyć długiej karierze trenerskiej już, y, ale pamięta pan takie spotkanie, w którym w jednym, w jednym właśnie meczu trzy rzuty karne pana drużyna dostała od sędziego. Czy dostała, podyktowane zostały trzy karne. Przypomina pan sobie taki mecz?
Nie, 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 nie.
No bo to rzadkość jest.
Tak, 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 to jest rzadkość, ale muszę powiedzieć, że mm, na mój gust z tego, co widziałem, to, to, to yy, pierwszy mi się wydawał, że jest karny. Byłem trochę za daleko, ale te dwa, dwa następne były ewidentne rzuty karne. To, co powiedziałem wcześniej, żebyśmy, bo mieliśmy tak samo rzuty karne, yy, to nie jest przypadek, bo do błędów, czy to w środku pola, do drugiej żółtej kartki, czy bezpośrednio czerwonej kartki, czy do rzutów karnych, no trzeba zmusić przeciwnika do popełniania błędów. I my, i my to robimy, dlatego konsekwencją tego są, są rzuty karne, które są, e, powiedziałbym, takim, może nie, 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 no nie, nie chcę za bardzo się zagłębiać to. Uważam, że, że ewidentne trzy, trzy rzuty karne i dobrze, że, że, żeśmy je wykorzystali.
Panie trenerze, pierwszy rzut karny był, pierwszy powiedział, że pierwsze wydawało się panu, że był, a drugi, trzeci ewidentny. Czyli jednak ten pierwszy...
Nie, bo było zagęszczenie, nie, nie, było zagęszczenie duże. Ja byłem z dalszej perspektywy.
Chodzi mi o ten pierwszy karny na, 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 na faulu na Damianie Rasaku. Według pana ewidentny?
Z tego, co ja widziałem z daleka, no to był zahaczony, bo dziubnął pierwszy piłkę i był zahaczony, tylko mówię, akurat było więcej osób w polu karnym i, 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 i była to dynamiczna akcja i, i upadek był spowodowany, wydaje mi się, zahaczeniem Rasaka. Ale te dwa następne, no to, to, to już nie było w ogóle, w ogóle dyskusji. I uważam, że ten pierwszy, pierwszy tak samo. Zresztą Nie, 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 tego właściwie nie mogę mówić.
Panie trenerze, chciałem zapytać o Jakuba Wojtusa. To dosyć nieoczekiwany debiut. Trener tak dosyć yy, ostrożnie wypowiadał się przed, przed kolejnymi meczami na, na temat szansy jego debiutu. No dzisiaj jednak dostał, dostał szansę.
Znaczy nie, tak, no on, on już jest od...
Czy drżał trener o niego, on jest tak na, na sto procent, czy...
Znaczy nie, ja, ja bardziej liczyłem na to, że, że bardzo dużo żeśmy, mm, szczególnie w drugiej połowie, jak on wszedł, przed jego wejściem jeszcze mieliśmy bardzo dużo akcji skrzydłami i te dośrodkowania były. Także wiedzieliśmy, że on gra dobrze głową i, i, i musieliśmy, musieliśmy wpuścić Kubę, bo, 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 bo żeby jeszcze zwiększyć naszą siłę, siłę ofensywną.
Mhm.
Panie trenerze, pierwszy karny podchodzi Forsell, nie wykorzystał. Do drugiego znowu podchodzi. Jakaś myśl trenerowi się pojawiła, że może jednak ktoś inny powinien podejść. Ostatecznie dobrze się stało. Strzelił i drugiego gola też z karnego, ale po tych ostatnich niewykorzystanych karnych i dzisiejszym niewykorzystanym to chyba troszkę nerwowo, bo kibice już patrzyli i mówili, o kurczę, znowu Forsell.
Czyli pan, z karnymi to jest taka sytuacja, że na pewno jest dwóch albo niektóre zespoły mają trzech zawodników, którzy wykonują te rzuty karne. Jeżeli zawodnik jest przeświadczony i czuje się na siłach pod względem przede wszystkim psychicznym, żeby podejść drugi raz, to, to, to ja nigdy nie, nie, nie wyznaczałem albo nie zmieniałem zawodników strzelających rzuty karne. Są to zawodnicy mm, dwóch, trzech, akurat Łukasz Garguła nie gra, którzy muszą to w takich momentach uregulować to między sobą na, na boisku.
Nawet w przypadku, kiedy zawodnik numer jeden do karnych marnuje go?
Nie, no wie pan, jest jeden i dwa, tak? To nie znaczy, że ten pierwszy, który jest wyznaczony do strzelania, może powiedzieć, że, że, że akurat się nie czuje na siłach i to nie ma żadnego jakiejś ujmy, a że, żadnego wstydu, tak?
Rozumiem. A widział pan tą y, sprzeczkę, to może dużo powiedziane, przy trzecim rzucie karnym między Peterim Forsellem a Marquitosem. Marquitos długo nie chciał Peteriemu oddać piłki. W końcu tam po dłuższych negocjacjach oddał mu tą piłkę i podszedł Peteri i strzelił. Widział pan to?
Tak? Nie, ja już myślałem, co będziemy robić, jak, jak, jak strzelimy tego karnego, jak, jak mamy się zachować, żeby utrzymać te prowadzenie.
Zresztą Łobodziński powiedział, że gdyby nie to, że on był faulowany przy drugim tym karnym, to on by strzelał.
Mogłoby tak być. Ja też wychodzę z takiego założenia. Nie każdy, nie każdy tak postępuje. Uważam, że Często się zdarza, może nie jest to regułą, że zawodnik faulowany nie zawsze wykorzystuje rzuty karne.
Mhm.
Panie trenerze, <clears throat> przed meczem był pan pytany o to, że Miedź, gdy pierwsza traci bramki, nie potrafi się podnieść. Po tym golu dla Bytovii pewnie wielu zastanawiało się, jaka będzie odpowiedź trenera Tarasiewicza i jego zespołu. No dzisiaj pan pokazał, że jednak te obawy o to, że gdy pierwsi tracicie bramkę, nie potraficie odrobić strat, okazały się bezpodstawne.
No znowu patrzymy przez pryzmat wyniku, no bo tak się stało, ale to, to co, bo to pytanie padło na konferencji przedmeczowej. Ja mówiłem, że my po każdej utracie bramki reagujemy pozytywnie, bo sobie stwarzamy sytuację, bo dzisiaj nawet po stracie tej bramki mieliśmy znowu dwie, trzy sytuacje, które żeśmy nie wykorzystali. Później przy stanie jeden jeden tak samo, przy dwa jeden tak samo. Mieliśmy dużo, dużo naprawdę sytuacji, gdzie powinniśmy strzelić nie tylko, nieraz tak bywa, z karnych żeśmy zdobyli, ale powinniśmy zdobyć z akcji i chociażby jedną, jedną bramkę. Dlatego my nie ma tu żadnego problemu, że, że, że nas coś załamuje, czy, czy, czy brakuje nam, nam wiary. My pewnych założeń, które sobie zakładamy, jeżeli je realizujemy, to zawsze to wychodzi, zawsze, może nie zawsze, ale, ale często wychodzi na, na naszą korzyść. Także dobrze, żeśmy wygrali ten mecz.